Poranne czytanie o Jezusie. Ożywieni, oświeżeni, odnowieni wodą życia przez Jezusa Chrystusa. Dzień pełen radości przed nami. Poczytajmy Słowo Boże. Akt poświęcenia się rodziny Najświętszemu Sercu Jezusowemu. Najświętsze Serce Jezusa, objawiłeś życzenie swojej świętej Marii Małgorzacie, że chcesz panować w chrześcijańskich rodzinach. Przychodzimy więc dzisiaj, by uznać panowanie Twoje nad naszą rodziną. Chcemy odtąd żyć Twoim życiem. Chcemy w sobie te cnoty pielęgnować, za które już tu na ziemi pokój obiecałeś. Panuj więc nad naszym rozumem przez prostotę wiary. Panuj też przez swoją miłość nad sercami naszymi, które niech całkowicie nią zapłoną, a które w Twej żarliwej miłości utrzymywać chcemy przez częste przyjmowanie Komunii Świętej. Racz, Boskie Serce, przewodzić naszemu współżyciu, pobłogosław nasze duchowe i doczesne przedsięwzięcia, rozpraszaj nasze troski, uświęcaj nasze pociechy i łagodź nasze cierpienia. Gdyby zaś ktoś z nas miał kiedyś nieszczęście zasmucić Cię, to przypomnij mu, że Ty, serce Jezusowe, jesteś dobrotliwe i miłosierne dla grzeszników żalem przejętych. A gdy przyjdzie godzina rozłąki, gdy śmierć przyjdzie i ukryje nas żałobą, chcemy wszyscy, tak jak ci, co umierają, jak ci, co na tym świecie zostają, poddać się Twym odwiecznym wyrokom. Chcemy się pocieszać tą myślą, że przyjdzie dzień, kiedy cała rodzina nasza w niebie złączona na zawsze sławę Twoją i Twe dobrodziejstwa wychwalać będzie.
Niepokalane serce Maryi i święty Józef niech Ci przedłożą to poświęcenie, a nam je przypominają przez wszystkie dni życia naszego. Niech żyje serce Jezusa, naszego Króla i Ojca. Najświętsze serce Jezusa, opiekuj się rodzinami naszymi. Słowo Boże zaczerpnięte z książeczki Jezus Malusieńki, którą otrzymałem od taty swojego na pierwszą komunię świętą 25 maja 1969 roku. Przejdźmy się teraz po Bożym Ogrodzie. Dziękuję.